Cześć dziewczyny! Sporo rozmawiamy na temat mądrych, przemyślanych zakupów, prawda? Więc dzisiaj chciałabym pokazać Wam opcję wymiany punktów Payback na vouchery zakupowe. Dobrze wiecie, że jestem trochę łosiem z technologii. Natomiast już wiem, że jeżeli raz przejdzie się ten proces, jest naprawdę prosty. Także chodźcie, zrobimy jedną taką transakcję. Zacznę od tego, że pokażę Wam, jak w ogóle działa Payback. Polecam pobrać aplikację albo zarejestrować się u nich na stronie. Jest to całkowicie darmowe. Następnie, robiąc zakupy w jednym ze sklepów online albo stacjonarnych, który jest partnerem Payback, zbieracie punkty. Następnie te punkty możecie wymienić na nagrody. Ja zazwyczaj kupuję w Empiku, Euro R T V A G D, na Allegro lub w IKEA. Dzięki temu punkty zgromadzone na koncie mogę później wymienić na nagrody. Listę nagród z różnorodnych kategorii, na przykład rzeczy do domu i ogrodu, czy również akcesoria sportowe, znajdziesz w sklepie Payback. Dla mnie nowością okazało się, że zebrane punkty mogę wymienić na vouchery o różnych nominałach. Mogę wtedy wybrać kartę podarunkową, na przykład na Allegro, i obdarowana osoba sama wybierze sobie, co jest jej akurat potrzebne. Moje punkty mogę również wymienić na voucher na abonament, czyli na przykład na Playera albo na Tidal. Mogę również obniżyć koszt swojego lunchu na pyszne kropka p l, co jest świetną opcją, albo przeznaczyć je na cele charytatywne, wesprzeć Polską Akcję Humanitarną w jej akcji S O S Ukraina. To jest dla mnie fantastyczna opcja. I teraz, kiedy wiemy już, jak działa Payback, wspólnie zrobimy jedną transakcję na voucher o wartości stu złotych, który chciałabym podarować mojej siostrze w prezencie. Po pierwsze, logujemy się na stronie lub w aplikacji. Na stronie znajdziesz vouchery wielu marek, między innymi Allegro, Pyszne kropka p l, Euro R T V A G D, Douglas czy Zalando. Dostępne są również w wielu nominałach. Pełną listę znajdziecie tutaj w bocznym panelu. Zwróćcie szczególną uwagę na możliwość wsparcia Polskiej Akcji Humanitarnej przez wymianę punktów na voucher cegiełkę. Następnie wybieram voucher, który mnie interesuje. W moim przypadku będzie to Allegro i voucher na sto złotych dla mojej siostry. Suwak, który znajduje się na karcie produktu, umożliwia dowolną kombinację punktów z dopłatą pieniężną. Wybieramy, klikamy dalej, dostawa i płatność i dokonujemy zakupu.
Akceptujemy tutaj zasady, zapłać i gotowe. Voucher upominkowy przychodzi na naszą skrzynkę mailową. Trzeba pamiętać, żeby sprawdzić folder spam oraz no oczywiście podać prawidłowy adres mailowy. No i teraz pytanie, jak Asia ma użyć tego vouchera?
Asia dostaje ode mnie takiego maila, gdzie ma kod vouchera, to jest tutaj, oraz jego unikalną datę ważności, to jest tutaj. Poniżej daty ważności znajdziemy przycisk, który przeniesie nas do sklepu, abyśmy wygodnie mogli zbierać punkty podczas kolejnych zakupów i wymieniać je na następne vouchery. W tym wypadku przycisk kieruje oczywiście do sklepu online Allegro w Payback. Pamiętajcie o adblocku, żeby te punkty się po prostu naliczyły. W mailu znajduje się jeszcze link do instrukcji z krokami wykorzystania vouchera, o tutaj, oraz link do regulaminu danej marki. Wszystkie potrzebne linki znajdziesz też pod tym filmem.
Dziewczyny, no to na sam koniec. Dlaczego Payback to jest fajna opcja? Po pierwsze, punkty zbieramy podczas naszych codziennych zakupów. Nie trzeba nic specjalnego robić, po prostu rejestrujemy i zbieramy punkty, a następnie wymieniamy je na coś, czego naprawdę potrzebujemy. Po drugie, mam nadzieję, że mój film pokazał Wam, że jest to prostsze niż mogłoby się wydawać, nawet dla osoby tak nietechnicznej jak ja. I trzeci argument jest taki, że voucher, który możemy również wymienić punkty, możemy wymienić na prezent dla kogoś bliskiego, na abonament, który też Wam pokazałam, albo obniżyć wartość koszyka zakupowego i wtedy wybrać sobie coś wartościowego, dopłacić trochę gotówkowo, a trochę zapłacić voucherem. Także są to bardzo ciekawe, różnorodne opcje, które możemy dopasować do naszych potrzeb. Także to jest tyle ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się dziewczyny. Do usłyszenia. Pa!
A i jeszcze na koniec. Warto zaglądać na stronę sklep payback kropka p l, ponieważ tam pojawiają się różne ciekawe promocje oraz vouchery od nowych marek, także warto tam zajrzeć.